Czy wiesz, że to, co jesz, może wpływać na twoje samopoczucie i poziom szczęścia? O tym w dzisiejszym odcinku. Witajcie w podcaście Instytutu Efektywności. Z tej strony Sebastian.
Cześć, tu Gosia.
W dzisiejszym odcinku, tak jak wspominałem, będziemy rozmawiali o tym, jak dieta, nasze wybory żywieniowe i czy w ogóle mogą wpływać na nasze emocje, na nasz poziom szczęścia. Jakie jest twoje doświadczenie jako dietetyka w tym zakresie?
Ma to bardzo, bardzo duże znaczenie. Jest to też taki mój konik troszeczkę. Bardzo lubię temat nastroju, wpływu na nastrój, tutaj pracy z mózgiem. I jeżeli chodzi tutaj o właśnie dietę, a znaczenie, jeżeli chodzi o na przykład zmniejszenie ryzyka depresji bądź wsparcie leczenia depresji, czy też wahania nastroju, ma przeogromne znaczenie. I na pewno musimy zwrócić uwagę w takim przypadku na jakość diety. Zawsze do tego uderzamy, ale mimo wszystko jest to ważne w każdym aspekcie zdrowia, więc jakość diety na pierwszym miejscu. Znowu też niedobory pokarmowe, one będą bardzo mocno nasilać zaburzenia nastroju, więc to jest kolejny czynnik, który musimy wziąć pod uwagę. No i oczywiście jelita i układ pokarmowy, czyli tutaj mój ulubiony temat oś jelito-mózg. Jeżeli mamy zaburzenia w mikrobiocie jelitowej, to będzie wpływać to na nasz nastrój, na zaostrzenie depresji, bądź no też wiele innych czynników.
Mhm. Zrobię teraz trochę inaczej, tutaj to przeformatuję w takim razie.
Mhm.
Zacznijmy od drugiej strony. Ja trochę zadam najpierw pytanie, delikatnie na nie odpowiem, coś tam może sugerując, a ty się do tego odniesiesz, dobra?
No, dobra. Mhm.
Bo w takim razie to co jeść takiego i czy tak może wpływać jedzenie, że będziemy szczęśliwi, po prostu czuli dużo szczęścia, bo tak z doświadczenia, nawet swojego, tak przynajmniej tak jak sobie to zidentyfikuję, ale też jak wiem, obserwuję, czy wiesz, w jakimś tutaj rodzinie, wśród przyjaciół, znajomych, widzę, że na przykład bardzo dużo szczęścia, a zwłaszcza dla małych dzieci na przykład wprowadzają słodycze. Jeżeli wiem, że mam zjeść na obiad, będąc dzieckiem, nie wiem, naleśnika ze szpinakiem i nie wiadomo czym, to mówię, to mi nie daje szczęścia.
Mhm.
A jeżeli zaraz potem się pojawi, nie wiem, załóżmy Kinder Niespodzianka, nie robiąc tu jakiegoś lokowania produktu, czy jakieś inne słodycz, którą sobie każdy z nas tu może dopisać, to już wiem, że będę szczęśliwym. Zwłaszcza, że jeszcze przecież reklamy mi mówią, że jak tam jakieś, nie wiem, cukierki zjem, znowu tam już chciałem nazwę podać, dlatego się tak zawahałem, to będę na przykład szczęśliwy i uśmiechnięty. To w takim razie co i czy takie rzeczy mogą jeść, możemy jeść, żeby być szczęśliwymi?
Mhm. Znaczy tak, ogólnie o tym, co mówisz, to słodycze bardzo często podnoszą nam poziom dopaminy, więc też częściej sięgamy po prostu podświadomie właśnie po słodycze. Też kobiety często w fazie lutealnej, czyli przed miesiączką, mają ochotę bardziej właśnie na takie produkty ze względu na to, że wtedy ta dopamina nam spada. Też słodycze podnoszą nam poziom energii, więc tym bardziej organizm będzie chciał bardziej takich produktów. Oczywiście one są nieodżywcze i prozapalne, więc wiadomo, w dużej ilości będą działać negatywnie. Gdzieś tam Jako dodatek okej, ale jeżeli dieta jest w pełni pełnowartościowa, zbilansowana, to jako dodatek ta słodycz jak najbardziej. Ale jeżeli chodzi właśnie o tą jakość diety, no to fajnie, żeby jednak ona zawierała wszystkie dla nas niezbędne witaminy i minerały oraz makroskładniki i kaloryczność, żeby po prostu powstały odpowiednie poziomy właśnie neuroprzekaźników, hormonów, żeby nasze narządy też funkcjonowały prawidłowo, bo one też mają wpływ na nasz nastrój, żeby tarczyca też prawidłowo funkcjonowała, bo ona też bardzo mocno reguluje nastrój. Także mimo wszystko słodycze są okej pod kątem bardziej tym, że podniosą nam dopaminę, ale jednak nie są wartościowe, nie są odżywcze, więc nie zapewnią nam tych witamin i minerałów, więc na dłuższą metę po prostu będziemy czuć się gorzej, nie?
Mhm. No ale to co w takim razie jeszcze jest taki, to bardziej w kontekście dzieci. Z drugiej strony, jeżeli jesteśmy już dorosłymi i mamy teraz na przykład jakiś trudny okres, trudne zdarzenie czy wydarzenie za sobą, no to niektórzy na przykład szukają pocieszenia i tego szczęścia w tak przysłowiowej butelce alkoholu, jakiegokolwiek już.
Mhm.
I czy rzeczywiście picie jakiegokolwiek alkoholu w jakiejkolwiek ilości może wpłynąć na to, że rzeczywiście jesteśmy szczęśliwi, no bo patrząc, że część przynajmniej dorosłych w taki sposób sobie rozwiązuje sprawy, no to jakby się ich zapytać, to to jest rzecz, która efektywnie, przynajmniej tu i teraz, pomaga mi rozwiązać te wszystkie problemy.
Ogólnie może to wpływać znowu na dopaminę, więc organizm po prostu zawsze ciągnie nas do pewnych produktów, gdzie wie, że może to uzyskać. Tak samo przy używkach wpływają na poziom neuroprzekaźników, na endorfiny, więc to wszystko będzie tutaj będzie z tym powiązane. Więc nie jest to dobre rozwiązanie i na pewno w dłuższej perspektywie czasu nie podnosi nam to nastroju, tylko tu i teraz, bo te neuroprzekaźniki nam wzrosną i jest fajnie tu i teraz. Później często jest spadek i mamy tak zwany zjazd, że nawet jak wypijemy ten alkohol, to jeszcze w trakcie zaczynamy być smutni, zaczynamy płakać i tak dalej, bo te wyrzuty przeważnie są bardzo silne i też są silne spadki. No i oczywiście są też tutaj inne czynniki typu hormony, glikemia i tak dalej, które też się oczywiście z tym wiążą. No i oczywiście to jest działanie tu i teraz, a wiemy, że wszelkie używki po prostu niszczą nam zdrowie, wpływają na zaburzenia mózgu, regeneracji, jelit, tutaj no właściwie całego organizmu, więc w perspektywie czasu będzie miało to negatywny wpływ i będzie właśnie wpływać odwrotnie, czyli ten nastrój będzie nam spadał.
Czyli tak jak rozmawialiśmy przed chwilą w diecie, jeżeli chodzi o to bycie szczęśliwym, dużo się sprowadza do tak naprawdę dopaminy i tego, w jaki sposób ona reaguje w naszym organizmie. No i teraz pytanie, czy właśnie te wychyły dopaminy są tak naprawdę dobre dla nas, czy w sensie jesteśmy w stanie na wysokim poziomie ją utrzymać, czy nie, czy raczej by trzeba ją w jakimś niższym, ale stabilnym poziomie, no i ewentualnie w jaki sposób to zrobić, no bo jak mówiłaś, alkohol czy słodycze działają w taki sposób, że no mamy wysoki poziom i nie jesteśmy w stanie tego, nie wiem, może haju dopaminowego utrzymać na takim poziomie.
Mhm. Znaczy tak, na pewno warto, żeby ona była w równowadze wraz z innymi też neuroprzekaźnikami i hormonami, bo też ważne jest to, że pożywienie jest... Z pożywienia pozyskujemy witaminy i minerały, które są ważne dla różnych hormonów, czy no, głównie hormonów, które odpowiadają za nasz nastrój, no i wiele reakcji w organizmie. Także to nie sprowadza się tylko do dopaminy, a właściwie do całokształtu. Więc mimo wszystko warto, aby dbać o jakość diety, żeby była odpowiednia ilość witamin, minerałów, kaloryczności, makroskładników, żeby to wpływało później na hormony, żeby one były wszystkie w równowadze i pracowały tak, jak powinny w danym momencie.
Mhm. No to w drugą stronę w takim razie, bo to też trochę o tym wspominałaś, ale jakby to tak ułożyć w całość, czyli jedząc tylko w taki sposób, że wiesz, same słodycze, pijąc tylko alkohol i tak dalej, skoro właśnie nie odżywiamy tego organizmu, to w takim sensie, jeżeli za bardzo z tym przesadzamy, to jak negatywnie to może wpływać na nasz cały organizm? Do czego to może prowadzić w takim razie, łącznie do tego, że jednak nie będziemy tacy szczęśliwi, jak nam się to pierwotnie wydaje?
Mhm. Tak, bo będzie to działać prozapalnie, będzie to wpływać na niedobory, czyli to, co mówiliśmy przed chwilą, ale będzie działać prozapalnie, czyli prowadząc do stanów zapalnych, a stany zapalne będą osłabiać nasze jelita, osłabiać nasz mózg, więc to wszystko będzie po prostu wpływać na nastrój, nie? Więc no nie dostarcza nam to niezbędnych składników odżywczych, ale też prowadzi do stanów zapalnych, więc ostatecznie na chwilę jest ok, ale w ostateczności po prostu będzie działać negatywnie i będzie doprowadzać do różnych chorób, które będą znowu nasilać problemy z nastrojem.
Mhm. No ale to w takim razie jeszcze mimo wszystko, żebyśmy się za chwilę skupili, wrócili do tego, co jednak jeść, żeby być szczęśliwym, ale jakbyśmy połączyli te fizyczne aspekty, czyli jedzenie i to, jak to wpływa na nasz cały organizm, to w jaki sposób to wpływa też na nasz mózg i w sensie, czy można wtedy w takim razie powiedzieć, mając taką dietę opartą tylko na tych rzeczach, które tam no, tworzą ten wyrzut dopaminy, może to w skrajnym przypadku prowadzić także do jakichś stanów depresyjnych czy depresji?
Jak najbardziej, oczywiście tak, że tak, bo też mamy na to już sporo badań, że depresja jest powiązana ze stanami zapalnymi, więc nasze procesy fizjologiczne będą bardzo mocno wpływać tutaj na ryzyko depresji. Także ma to przeogromny wpływ na pracę mózgu, a nasz mózg jest właśnie tutaj i nastrój połączony właśnie i z układem pokarmowym, i z tarczycą, z hormonami i tak dalej.
Mhm. No bo patrząc teraz filmowo, żebyśmy poszukali tego szczęścia, w filmach na przykład czasami występuje tak, że mamy jakieś rozstanie, na przykład jest wtedy rzut kamery na kobietę, to co kobieta robi w momencie, kiedy chce zajeść ten smutek, powiedzmy, rozstania, no bo ten jednak kochała tego, nie wiem, Johna czy inną postać filmową.
Mhm.
No i to rozstanie jest dla niej trudne, no to na przykład taka scena, gdzie zajada się lodami. To w takim razie, żeby odbudować ten poziom szczęścia, jakoś może się pocieszyć, jakoś odbudować to wszystko, żeby jednak już się czuć pozytywnie. Co w takim przypadku, jeżeli wiadomo, w pojedynczych sytuacjach, gdzie czujemy się gorzej, mamy te gorsze emocje, no to pewnie w tych lodach nie jest nic złego, no ale jeżeli codziennie mamy takie spadki z różnego powodu, czy to stres w pracy jednak, czy to być może rzeczywiście zerwanie, czy to jakiekolwiek inne trudności, z którymi sobie nie radzimy i te emocje mocno nami targają i szargają, co lepiej jednak by było jeść, żeby nad tymi emocjami zapanować, żeby to szczęście jednak się utrzymywało, ale nie rozjeżdżało całego naszego organizmu, to co przed chwilą mówiliśmy o cukrze czy alkoholu.
Mhm. Jasne. Na pewno produkty bogate w witaminy z grupy B, bo one bardzo mocno regulują nastrój. Na przykład orzechy, ziarna, nasiona, czy też zboża, szczególnie pełnoziarniste. Też bardzo ważne są tłuszcze. Tłuszcze są przeistotne dla pracy naszego mózgu, więc również będą miały znaczenie. Na przykład jaja, czy też tłuszcze roślinne, na przykład oliwa, czy znowu orzechy, czy awokado. Jak najbardziej. Też duże znaczenie mają na przykład sery, dlatego że będą wpływać nam na tutaj tryptofan, który również jest bardzo ważny dla serotoniny. Więc na przykład sery parmezan, sery żółte będą miały duże znaczenie, mozzarella jak najbardziej. Oprócz tego też na pewno białko pełnowartościowe, które też będzie bardzo, bardzo ważne znowu dla pracy układu nerwowego i znowu dla mózgu. No i też warzywa. Dlaczego warzywa? No i też te orzechy, ziarna, nasiona znowu, produkty pełnoziarniste i warzywa, też owoce. Dlaczego? Dlatego, że zawierają błonnik, a błonnik jest pożywieniem dla naszych bakterii probiotycznych, a nasze bakterie probiotyczne, które znajdują się w jelitach, one też wpływają znowu na i produkcję neuroprzekaźników, ale jest to bardzo ważne właśnie w kontekście znowu nastroju, że jelita są w stanie regulować te procesy. Nie?
Mhm.
Mamy coś takiego jak enteryczny układ nerwowy, no i oś jelito mózg, ale też nerw błędny, czyli ten taki najdłuższy nerw w organizmie, który właśnie daje sygnały z jelit do mózgu i odwrotnie, właśnie odnośnie i nastroju, ale też no, różnych innych czynników. Nawet jeżeli właśnie tutaj w kontekście tych jelit, jakie one mogą dawać sygnał do mózgu, na przykład to, na co my mamy ochotę. Bardzo często to, co się dzieje w jelitach, czyli jeżeli mamy tam przerost patogenów, to one mogą dawać nam sygnał cały czas do mózgu, że my mamy ochotę na słodkie, dlatego że różne patogeny w organizmie po prostu żywią się najczęściej glukozą, więc najczęściej sięgamy wtedy po słodycze. Więc po prostu ogólnie skład mikrobioty jelitowej będzie miał wpływ między innymi na to, jakie my pokarmy wybieramy, ale też na właśnie produkcję hormonów, neuroprzekaźników, naszą glikemię, co ostatecznie będzie wpływać na też procesy przeciwzapalne, jakby Nasza mikrobiota jelitowa to moduluje, więc to wszystko będzie miało wpływ właśnie na nasz nastrój, na to, jak my się czujemy.
Czyli jednak mimo wszystko, jak reklamy sugerują, że zjedzenie jakiegoś cukierka czy tam czegoś innego będzie wpływało na to nasze szczęście czy zadowolenie z życia, to jednak mimo wszystko te zdrowe produkty, czyli na przykład zadbanie w dobry sposób o jelita, może tak samo, a nawet patrząc na długofalowe efekty, jeszcze lepiej zadbać tak naprawdę o ten nasz poziom szczęścia i rzeczywiście tym jedzeniem da się regulować to, czy będziemy bardziej szczęśliwi, lepiej odporni na, nie wiem, różne emocje skrajne, no i będzie lepiej wpływało na nasz stan zdrowia, tak dobrze rozumiem?
Mhm. Tak, no to co powiedziałeś, moim zdaniem reklamowanie tych produktów <laughs> właśnie słodkich, które wpłyną na to, że będziemy się lepiej czuć, to są po prostu, to jest reklama i promowanie zaburzeń odżywiania i otyłości, czyli tego, z czym jest największy problem w naszym kraju. Więc no wiadomo, że może to w jakiś sposób gdzieś tam wpływać na nas i my rzeczywiście tak jemy i reagujemy, no ale z drugiej strony prawda jest taka, że to jest to, co powiedzieliśmy, że w perspektywie to jest na teraz okej, no bo to wpłynie, ale to wpływa źle ostatecznie, nie?
Mhm. Dajcie znać, jak to u was w komentarzu wygląda w życiu. Dajcie znać w komentarzu, jak to u was wygląda w życiu, w jaki sposób wy wykorzystujecie jedzenie, czy wszystkie rzeczy około żywieniowe i w tym, żeby dobrze regulowały wasze emocje, czy jesteście rzeczywiście zadowoleni z tego. Jeżeli macie jakieś wyzwania, to śmiało piszcie, dajcie znać, czy też odcinek w kontekście bycia szczęśliwym, jeżeli chodzi o jedzenie, a może w innym kontekście by was interesował. Także śmiało dajcie znać. Oczywiście prosimy o subskrypcję, like, łapkę w górę i zapraszamy do kolejnego odcinka za tydzień.
Bardzo dziękujemy.